Witam was widzowie na nowym odcinku z panem mister White na trybie Box P V P na takim jednym serwerze.
Siema.
Podam wam I P pod koniec odcinka. Dzisiaj sobie zrobimy opening z tych oto tutaj skrzynek oprócz no skrzynki A F K i zobaczymy, kto będzie miał lepszy, a później się z tym bijemy. Pewnie już zobaczyliście taki content u niektórych youtuberów, takich jak...
No.
A no dobra, nie będę próbować, ale... Słuchaj, <laughs> dobra, no. Może d-, dawaj zaczynamy od najsłabszej, co?
No. No, no dobrze, dobrze.
Ja. Z animacją czy bez?
Chcesz.
Ja chyba bez. Dobra. Raz, dwa, trzy.
Ja już otwieram.
O!
Yy,
Chwila.
najlepsze to są te itemy. To tutaj, to, to są trzy najlepsze moim zdaniem.
O kurczę, według mnie najlepsze to są te.
Czekaj. A nie, bo tutaj mam jakieś...
Te, te. No i te.
Hmm.
To, o, no nawet.
Ja sobie to posortuję w sumie może. Tylko dwie części seta. Trochę słabo, trochę słabo.
Wiesz co, ja bym sobie odłożył do Ender Chesta trochę.
Dobra, no. No i sobie wyrzuciłem jakiś ten. No już ogarnąłeś sobie?
Dobra, odłoż... ja już sobie odłożyłem itemki tutaj do Ender Chesta z rzadkiej.
Właśnie ja też odłożę.
I chyba teraz epicka, co nie? Tak jak przystało. Dobra.
No.
To s-, ja bym może pięć z animacją, a dziesięć bez. Czy na odwrót. Dobra, ja...
Czekaj, bo ja... No, Oje, o Jezus, o Jezus Maria. Ja otworzyłem nice przez przypadek, bo ja zapomniałem, że tu nie ma epickiej.
O kurczę, no to dobra, to nie pokazuj dropu, po prostu będziesz mieć śmiej.
Oj, oj, oj. Nie pokażę, ale jestem zawiedziony trochę, jestem trochę zawiedziony.
No, dobra, to otwieramy pięć z animacją. Raz, dwa, trzy. Mi już losuje. O! To?
Jakie gówno. Ja wolę sobie bez animacji otwierać.
Nawet, nawet.
Dobra, dro-, dropnęła mi najważniejsza rzecz.
Dobra, ja sobie, ja sobie, ja sobie pięć z animacją.
Tutaj nie dropnęła mi druga najważniejsza. Ale szczerze, to jest mega, to, to jest, to jest dobre, ale to już gorzej.
O! Dobrze, dobrze to będzie. Dobre.
No dla mnie git, ale głównie boli mnie to, że z nice nie dostałem jednej ważnej rzeczy.
Czyżby mieczyk?
Nie wiem, nie wiem. Być może, być może.
Kurczę. Dobra. Oj, niechcący. Ajdź. O, może? Kolejne? No i dobra. No i to mi się podoba. Mam nadzieję, że dobra.
Hmm.
Mm.
Dobra, lecę już bez tego. Nie.
To było szkoda, że nie dostałem.
Ojcz.
Nie, czy posiadasz może jakiegokolwiek seta?
Dobra. Co?
Czy posiadasz może jakiegokolwiek seta?
Co?
Masz jakiegokolwiek seta?
Mam piątkę całą chyba. Dobra.
<laughs> To mocno.
Ra z animacją ja lecę wszystkie. Raz.
A ja wszystkie bez animacji otworzyłem.
No to dobra, to ja lecę z animacją. Błagam, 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 błagam. Nie. Chociaż. I co? Będziemy mieli może godzinkę na przygotowanie się? Lub tam pół, pół, pół godzinki.
To dużo moim zdaniem.
Może, co? Lub piętnaście. piętnaście minut, dawaj.
No.
Błagam! Nie! Nie, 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 nie! O Jezu.
Czyżby moneta czwórka przyleciała?
A, a. Błagam. Błagam. Jest! Na pewno to będzie. Ta. Dobra. I, I teraz będzie ostatnia. Zobaczmy sobie. O kurde, jaki game changer. Jo!
Trochę.
Nie wierzę.
Nice.
Co?
Dobra. Nieważne. No to co? Do później, panie mister White.
Aha. No.
Zobaczysz, że wygram.
Do później, do później.
Dobra, ogółem widzowie, tutaj mamy takie itemki z wszystkich skrzyneczek. I myślę, że to jest totalny game changer, bo jakby mnie ten pan do Nemosa wziął, no to wiecie. To trochę przekichane. Dobra, mamy tutaj klatę taką. Szympanzini, bananini. O, nie mamy tego. To musimy skita skorzystać. Aha, no. Nie mamy miejsca. Dobra. Ja muszę sobie pójść chyba pokopać, wiecie, widzowie. To ja bym spróbował pokopać, przynajmniej na bezpiecznej chwilę, by sobie jakkolwiek tego seta ulepszyć. Dobra, widzowie, już sobie nakopałem, mam tutaj przerobione na bloki u górnika, no i dobra. Z- zobaczmy, ile zrobimy. Tyle takich coinów. Okej. Pójdziemy sobie teraz do kantora. I ile będziemy mieli coinów dwóje? Aj, no tak, muszę to sobie trochę zostawić tych. Bo tutaj na Trippy Tropa to muszę sobie spodnie polepszać.
Jak na najlepszym muszę. Chwila, tutaj mamy takie rzeczy. Miecz też by się przydało, ale dobra, to ja muszę pójść jeszcze nakopać. Ajajaj.
One week later.
Dobra, ja se kopię, przerobiłem już z, z bloku złota. Jestem ciekawy, <clears throat> co tam u mojego przeciwnika, bo widziałem, że ma elytrę, co nie za dobrze się składa, bo ją dropnął. A ja chyba nie dropnąłem z tego, co pamiętam. No ja nie dropnąłem, ale ja mam tego Game Changera według mnie. No to dobra, to idę sobie znowu przerobić na bloki i z bloków na... No, na to, jak to się nazywa, na coiny. Dobra, tutaj sobie ulepszymy <clears throat> może mieczyk i ulepszymy sobie budki. Chwila. Mam budki tego. A, bo muszę je zdjąć, no tak. To tak wygląda mój secik. I chyba sobie zakupię. Widzę, że jakiś gracz tutaj do mnie. Ach. Elytra kosztuje tyle, no to dobra, mam już elytrę. Już sobie może nawet ustawię E Q do walki. No i dobra, no i sobie dalej, chyba że, a dobra, pójdę sobie tam polatać i pokopać. Po prostu by jak najlepiej zarobić. Właśnie jakiś gracz mnie atakował. I nie za bardzo mi się to podobało. No, nie! Biją się tam gracze. Może pomogę. Dobra, pomogłem. Nie wiem. Nie wiem, czy to dobry wybór. Ale dobra. Czemu tutaj nie mogę niszczyć? Ej! Nie wiem, co tutaj się dzieje. Niech mnie zostawi.
Ten gracz mnie tutaj goni cały czas, ale ja się nie poddaję i sobie zjem po prostu koksa. Zawebuję go zaraz. Dobra, i sobie kopię. Nie przejmuję się nim. Może go nawet zabiję? Rozkopię. Dobra, ja sobie po prostu idę pokopać na nowej strefie. Jestem bardzo... E, ja ci pomagałem. Proszę mnie zostawić. O! Dobra, ja sobie po prostu kopię. Yy, dziękuję ogółem za donata. Złebował się samemu. <laughs> Nie wierzę. Co tutaj się dzieje? Dobra, ja lecę sobie to sprzedać. Oj. Oj, nata. Zaraz się bijemy, więc muszę jak naj... A. Nie? Uff. Dobra, ja muszę pójść sobie szybko sprzedać. No, widzieliście tą akcję przed chwilą? <laughs> Prawie umarłem, ale na szczęście no do tego nie doszło. Dobra, e, szybko sobie zamieniamy na coiny dwójki. Mamy aż tyle. Dobra.
Cześć.
Co? Już?
No jeszcze dwie minuty.
No wiem, więc... Hech. Ojć, nie mogę repnąć sobie seta.
<laughs> Mm, już masz.
Nie dasz mi na chwilę opa? No, dzięki.
No na walkę możesz mieć opanować.
Nie, bo ja sobie wtedy zabrałem, żeby wiesz. No to dobra, ja już sobie repam, by sobie ulepszyć widzowie.
Nie wiem, biję.
Chwila, może mieczyk. Dobra. Mieczyk za dużo kosztuje. Ajdź. Jak najszybciej kopać. Kopać.
Widzę, że obraliśmy w miarę taką samą taktykę.
A co? Jaką ty masz taktykę?
No, też zwerbowałeś sobie. No nie no, ja sobie zwerbowałem Antka do pomocy.
A ja sobie nikogo. Po prostu ja pomagałem graczowi i tyle.
Hmm.
Chyba, że chyba, że.
Ale dostałem donate od niego, więc bardzo dziękuję.
A ja nie dostałem i ogólnie myślałem, myślałem, czy może dać, ale uznałem, że nie.
Nie wiem, po prostu mi wyrzucił, bo mu pomagałem, zakładam, że przez to. Dobra, ja muszę lecieć sobie szybko ten.
Mhm. No tak.
Minuta? Ojć, ojć, szybko.
Mhm.
E, nie to.
Bijemy się na normalnej mapie? Bijemy się na normalnej mapie?
Możemy gdzie chcemy. Jak sobie wymyślimy, tak się... Tam się będziemy bili. Tylko... Dobra, zobaczymy po prostu. Ok.
Mhm.
Ja muszę sobie jakąś strategię wymyślić. Ja po prostu mnie już... Ups. E, przepraszam, proszę pana. Ja po prostu się tak <laughs> stresuję, nie wiem czemu, przed tą walką. Dobra, muszę sobie widocznie seta tylko ulepszyć. Nie to, tylko...
Czemu pan nie bany? Oła, oła, oła. Jak, jak uznajesz swoje szanse na wygraną?
Małe.
Małe?
Bardzo nawet małe. Chociaż przez innego Game Changera mogę wygrać.
Co masz?
Nie powiem ci, zobaczysz podczas walki.
Coś warte, coś, coś warte trzy monetki?
Coś... Coś warte już ci powiem. Oj, no nie no, znowu! Coś warte.
Koniec czasu.
Dwie monetki trójki. No to dobra, mogę sobie tylko wziąć z Ender Chesta rzeczy?
Dwie monetki trójki. No tak. Dwie monetki dwu, dwie monetki trójki. Jeżeli liczysz tak, że to jest rzecz, która kosztuje tylko dwie monetki trójki, jest jedna. Bo to albo są dwa totemy, albo jeden antykobłęb.
No to widzisz.
Muszę zobaczyć.
Ja ci już tutaj...
To jest antykobłęb chyba. Nie sądzę, że mieliśmy dwa totemy. Musiał ci dopnąć dwa. Widocznie. Dobra, no ja zapraszam, ja jestem przed linią.
To dobra, to ja sobie już... No i dobra.
No się dopnę też.
No to ja się też doopnę, czekaj.
No.
A, ty mnie doopnąłeś już?
Mhm.
No to dobra.
No.
To... To jest... O! Ty tu! Ej! Kur...
A tak ze zaskoczenia.
Chwila. No nie no! Weź, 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 weź. Tutaj możemy się bić.
Ej, ej, ej! Nie, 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 niech oni się biją. My się... Nie.
A. Mm.
No, co?
Dobra, klepa.
Jaki masz mieczyk może powiedz, co?
Jaki ty? No wiem, że na pewno nie masz lawaka Saturnito, bo by dał wam fajerkę.
A jak... A ty jaki masz?
Nie no, biedny Antek. No wiem, że ty nie masz na pewno powyżej lawaka Saturnito.
Ale jaki ty masz?
A, takiej małpki.
O, ja mam jeden niższy. A jaki secik?
Mm.
U mnie klata lawata Saturnito.
A u mnie prawie full lawaka Saturnito.
Co?
No, z Niceboxa poleciało.
Nie mam żadnych, nie mam żadnych szans już.
No raczej, raczej. A dużo posiadasz koksów?
Tak, dziewiętnaście.
Ale my strefujesz, bro. Hmm.
Dobra, chodźmy do labiryntu. Kur...
Czemu tam chcesz się poklepać?
A bo tutaj tak lubię. Czekaj, czekaj.
Nie mam plan, ja mam plan.
Proszę pana. Aj, no to.
Zapomniałeś.
Ej, nie ma wyknok...
<laughs> Widzę, że widownia lubi pomagać.
Oj, czyżby samemu się zakobłębowano? Oj, oj, oj. Ajdź! Co? Co? Yy, French?
A może Fire Resistka?
A po co ci Fire Resistka?
Albo myślałem może, że masz lawaka Saturnito. Wiesz.
Ajajajajajajajaj.
Nie zainwestowałeś w knoka? Czy zainwestowałeś?
Nie zainwestow... A bo tu jest bez elek! Nie! Wydupcaj! Dwa serca! Nawet mniej niż dwa serca.
A posiadasz może zapasówkę?
Lekko. Lekko mam.
Lekką, ale w jakim sensie lekką? Może mało?
Że mało mam, dosłownie dwie części.
Ech, wy tak szybko? O, tutaj widzę, że dodatkowa walka.
Kontenciarze dosłownie.
Nie bij.
Czemu mam cię nie bić? Daj powód.
<laughs> No ja nie jestem agresywny.
Nie jesteś agresywny?
No przecież gdzie no.
Może chodźmy na weselek, co?
O, to...
Zapraszam cię.
No dobra. No dobrze.
Nie można tutaj też webów wstawiać.
Jeszcze?
Mam pomysł.
Ja też.
Ja też.
Tak.
Nie! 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 Nie, dogadamy się, dogadamy się, dogadamy się, nie!
Czemu próbujesz nam wesele?
No nie, no ja pier... Ja miałem taki pomysł, ale wi... widzicie widzowie, to nie jest takie łatwe.
Ej, podniesie mapę.
No bo wiesz, ty miałeś lepszego seta, miałeś... Bo ty miałeś lepszy lód ogółem chyba, co nie?
A tobie ogólnie bania miała już dziewiętnaście użyć, a Maja miała jeszcze ponad sto trzydzieści więcej.
No bo wiesz, chwila, jaką, mia... jaką ty miałeś banię?
Mm, ty miałeś szympansini bananini, ja miałem baleriny cappuccino, bo sobie ulepszałem.
A no to dobra, no to...
Był mój plan. Nie, nie! Tak mnie bije! Dodatkowy content!
Chwila, ja muszę to zobaczyć! Opa! Potrzebuję opa, szybko, szybko.
Dodatkowy content. Weź poproś Filipka, żeby ci nadał znowu.
Dobra, mam. Mam opa. Zobaczmy, jak się bijecie. Tutaj mamy jeszcze walkę gracza pomiędzy administratorem, który wygrał. No, on ma też lepsze skill jakby.
O Jezus, ale mnie wziął w łeby.
Ogółem to na co dzień jest więcej graczy, tylko dzisiaj po prostu dużo chyba jest na majówce. Jeśli się nie mylę. Lub mam po prostu jakieś te plany. Bo wczoraj było jakoś dziewięć graczy. Nie, nie licząc adminów. Co nie?
No.
Dobra. Ja was może tutaj zostawię i wiecie. No miłego, miłej po prostu bitki. Powiesz mi później, kto wygrał. Więc żegnam.
Dobrze, a bym się śmiał, jakbym wygrał.
No, więc żegnam panie, który wygrał niestety. Do widzenia.
No widzicie, niestety widzicie. Uć! Nie to. No niestety przegrałem, ale może kiedyś mi się uda go pokonać. Tak jak zgodnie z obietnicą, nawet no musiałbym i tak pokazać. Bo to tutaj będziecie mieli I P serwera. Proszę bardzo. Więc to tyle ode mnie. Zapraszam do subskrypcji kanału i do lajkowania. I możecie zostawić komentarz, coś napisać, jakieś porady czy coś. Więc do zobaczenia. Pa, pa.